W przeglądzie funkcjonowania systemu emerytalnego znajduje się wiele rażących błędów. Mimo to Jacek Rostowski, minister finansów, autor przeglądu, twierdzi, że jest on solidny, rzetelny i neutralny. W przeglądzie demonizuje się filar kapitałowy. Z jednej strony pokazuje się zawyżony wpływ systemu na dług publiczny, pomijając przy tym całkowicie jego pozytywne skutki dla wzrostu gospodarczego. Z drugiej strony autorzy, powołując się na prognozy Komisji Europejskiej, pokazują, że do 2060 roku wydatki na emerytury z ZUS obniżą się. Zapominają przy tym, że wraz z ograniczeniem roli systemu kapitałowego wydatki na emerytury z ZUS w przyszłości wzrosną. Więcej na temat kłamstw w przeglądzie znajdziecie w mojej publikacji.